Cześć, Matylda.
Dzień dobry, szalony panie awokado.
Dlaczego się patrzymy na te kuleczki?
Ponieważ nasza dzisiejsza lekcja z cyklu Czy wiesz, że będzie o winogronach.
O!
Winogrona należą do rośliny winoroślowatych.
Winoroślowatych.
Trudny wyraz, prawda?
Tak.
Istnieje bardzo wiele odmian winogron.
O!
Szacuje się, że jest ich około 5000.
O, to bardzo dużo.
To bardzo dużo, z których 250 jest uprawianych na skalę masową.
O, a co to znaczy masowo?
To znaczy, że uprawia ich się bardzo, bardzo dużo w różnych ciepłych krajach.
O!
Winogrona rosną w gronach. W zależności od gatunku czy odmiany, grono może liczyć od 15 nawet do 300 owoców.
O!
Winorośl jest pnączem, które osiąga rozmiary nawet do 40 metrów.
O!
Często pnie się w górę po różnych podporach dzięki wąsom czepnym.
O, nasze też się pnie.
Nasze też się pnie po naszym domku. Owoce winorośli to jagody. W zależności od odmiany mogą mieć różne kolory. Białe, zielone, różowe, czerwone lub prawie czarne.
Nasze są prawie czarne.
Tak, nasze są prawie czarne. Z winogron pochodzi popularna przekąska, którą stosujemy również w kuchni do wypieków. Wiesz może jaka?
A, rodzyneczki?
Tak, to rodzynki.
Ła, miam, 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 miam.
Zgadłeś. Powstają ze specjalnej odmiany, która nazywa się Thompson, a pełna nazwa to rodzynki sułtańskie.
O!
Z winogron robimy również olej, dokładnie z ich pestek.
O!
A miąższ wykorzystujemy do produkcji dżemów, soków i galaretek.
A, miam, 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 miam.
To coś, co ty lubisz.
Tak!
Z winogron robimy również wino, które jest napojem dla dorosłych, ale o tym opowiem ci innym razem.
O! Dobra!
To co, próbujemy naszych winogronek?
Tak!
To żegnamy się z naszymi widzami. Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Pa!
Pa!